Pierwsze nagranie zostało opublikowane na TikToku przez użytkownika Tristan osiemdziesiąt jeden zero cztery. Mężczyzna poinformował nas, że oczekiwał na powrót swojej żony z pracy. Kilka minut przed jej przyjściem zaczęły dziać się dziwne rzeczy, dlatego ten wyciągnął telefon i zaczął nagrywać. Drugi film jest również nakręcony w domu Tristana, jednak innego dnia. Mówi, że rozpoczął nagrywać, ponieważ usłyszał dziwne dźwięki dochodzące gdzieś z domu. Zobacz kolejne nagranie. Wyraźnie widać, że coś dzieje się w domu Tristana. Pozostaje tylko pytanie, co może nawiedzać jego posiadłość? Jakiś złośliwy duch, czy to wszystko jest tylko mistyfikacją? Swoją opinią możesz podzielić się w komentarzu pod filmem. Kolejne nagranie również zostało opublikowane na TikToku przez użytkownika The Myth Writer. Film rozpoczyna się od momentu, gdy kobieta nagrywa posiadłość znaną jako dom Martina, który położony jest na Florydzie. Według lokalnych mieszkańców nawiedzony. Legenda opowiada o tym, że rodzina Martinów mieszkała w domu na początku dwudziestego wieku. Mieli oni kilku służących. Pewnego dnia Martin odkrył, że jego żona ma romans z jednym z nich. Niektórzy twierdzą, że mąż w przypływie gniewu powiesił służącego na dużym dębie w pobliżu domu, jednocześnie zmuszając żonę do oglądania tego przerażającego incydentu. Mijały lata, a wszyscy miejscowi wiedzieli o losach żony i jej kochanka. Zgodnie z lokalnymi plotkami, w całej społeczności Martin nie radził sobie psychicznie, ponieważ wszyscy lokalsi o tym rozmawiali. Z tego powodu powiesił swoją żonę i dzieci na tym samym dębie, zanim odebrał sobie życie. Autorka nagrania przejeżdżała obok tego budynku, gdy nagle zauważyła coś mrożącego krew w żyłach w jednym z okien. Dlatego wyciągnęła telefon i zaczęła nagrywać. Spójrz na te okno i daj znać, czy to zauważyłeś.
Haunted, Panama City, Florida, my first book.
And I'm just driving by randomly. They tell me you see what I'm seeing. A child.
Dziecko przypominające ducha stoi przy jednym z okien. Wielu komentatorów również potwierdziło, że widzi tam dziecko. Najstraszniejsze jest to, że budynek od wielu lat stoi pusty, jest zakluczony i nikt w nim nie mieszka, więc czyżby to była zjawa z legendy, która krąży wśród lokalnych mieszkańców? Czy to tylko efekt pareidolii, czyli ludzki mózg doszukuje znanych się nam kształtów w przedmiotach, w których tak naprawdę nic nie ma? Ta seria kilku filmów została nakręcona przez użytkownika Elijah Matthew. Na nagraniach możemy zobaczyć kogoś wędrującego po lesie w środku nocy. W pewnym momencie filmu widać, jak eksploruje jakąś część lasu. Początkowo wszystko wydaje się normalne, ale po krótkiej chwili nagrywa to.
It's twelve forty-five. Bell's going off crazy. All of those screams you're hearing are animals. I know they are animals. Oh, it's... I have to go. I have to go, but I got it on camera. I got stuff on camera. Okay, I'm, I'm going now.
W drugim filmie Elijah przedziera się przez zarośla, tylko on i wszechstronnie ogarniająca go ciemność. Używa latarki, aby rozjaśnić sobie drogę. Wkrótce doświadcza strachu, którego nie zapomni najprawdopodobniej przez całe swoje życie.
Hello? Oh, shit, shit.
W przedostatnim klipie mężczyzna napotyka wejście w podziemia. Postanawia podjąć decyzję o wejściu do wnętrza, co okazuje się być gigantycznym błędem.
That I find in the woods at nighttime. So instead I'm just gonna throw something in there, like a stick that I find in the woods at nighttime. So instead I'm just gonna throw something in there, like a stick.
Odnajduje jaskinię, w której, jak myśli, żyje tam jakiś potwór. Możemy wyraźnie usłyszeć dźwięki warczenia. Następnie po raz kolejny słyszy dzwony w kościele, co nie ma sensu, ponieważ jest w lesie, a w promieniu kilku kilometrów nie ma żadnych budynków.
That tunnel went for about eight meters and then it just stopped. And I was walking home right now, reviewing the footage to see if I caught anything that I didn't quite see in the first, uh, first time I caught the footage. Listen. Bells. There are no bell towers around me. Again, this happens all the time. I don't understand what it is. And this, at this point, I actually want to know. I'm desperate to find out what that is. Bell tower. No bell tower around here. There's literally nothing around here.
Jak myślisz, co dzieje się w tych filmach? Czy natknął się on na jakąś aktywność paranormalną? Swoją teorią podziel się w komentarzu pod filmem. Ten film pochodzi z początku dwutysięcznego roku i został nakręcony przez młodego mężczyznę, który przysięga, że przeprowadził się do nawiedzonego mieszkania. W środku nocy słyszał naprawdę przerażające dźwięki oraz odgłosy szurania, tak jakby przedmioty nad nim same się przesuwały. Dodatkowo dość często słyszał krzyki kobiety, które męczyły go na tyle, że ten zachorował na bezsenność. Tej nocy aktywność znów się rozpoczęła, a mężczyzna postanowił nagrywać.
Po zobaczeniu przerażającej twarzy kobiety, mężczyzna szybko zbiega po schodach. Na chwilę się jeszcze odwraca i po raz kolejny rejestruje tą przerażającą postać. Więc czy na jego strychu zamieszkał tak zwany dziki lokator, czy być może rzeczywiście to miejsce jest aż tak nawiedzone?